Tu?
Albo zróbmy kurwa tu, tu.
No to, to to pojebane.
To jest pojebane, a może wyjdzie.
To to głupie kurwa i jeszcze wawę na mnie. To to głupie
I patrz.
O, dobry smoke.
Idealnie.
Ja chuja nic nie widzę, plecami do nich stoję.
Nie ściotujcie tylko.
Kurwa.
Nie!
Nie!
Bocie jebany.
C T.
Kurwa, mnie nie zabił.
Mamy to. O kurwa!
Mamy to, by the way.
<laughs> Mamy to.
Ale się zesrało kulturalnie.
O.
Under i pałac, A W P.
Może wchodzić do kona, bo...
Ostatni under był.
Kan, Damian, możesz mieć, uważaj. Tak, wszedł już.
Masz kon.
O kurwa! Damian, jak ty na utkanej pięknie siedzisz, to jest też najpiękniejsze, no nie? I wyjebał A W P, wziął kałacha. Co? <laughs> Pierdolę.
<laughs>
Damian w formie.
Damian w formie. <laughs> Forma w Damianie. <laughs>
<laughs> Nie, nie tylko forma w Damianie jakby, więc...
Trzeba zalać.
Ej, flashuję side, flashuję side, poszedł flash.
O. Czerwona minus.
Paka minus.
I... nice.
Brawo.
<clears throat> Ej, nie wiedziałem jak info dać, to nie? <laughs> Bo był gdzieś przy sajdzie.
I...
Musisz ten, usta otworzyć.
Nice. Musisz mówić.
Tak jakbyś penisa chciał mojego wziąć, nie?
O, to bym miał zamkniętą buzię cały czas.
Wziąć czy tylko włożyć?
Ja nie mam kurwa sali rozgrywek, jeśli was to interesuje.
A w sumie to jebie.
<laughs> A jebie to ja ci stary. <laughs>
Nie mam sobie jestem po trzynaście procent bitrate'a, kurwa.
Dobrym humorkiem, dobrym humorkiem zaczynamy.
Czy ty, Wavix, podawałeś Insta Nuka?
No a jak?
Ja pierdolę, a dlaczego, a czemu kurwa, a czemu gruby ma kurwa ten?
Kurwa, czemu my nie gramy Nuka? To jest fajna mapa.
I czemu my jesteśmy kurwa jakiś Team Tomasz do chuja? <laughs>
<laughs>
Co to za gówno jest kurwa?
Ej, szczerze to nie mam pojęcia.
Czemu ja jestem kurwa Team Tomasz? Ja pierdolę, kim jest Tomasz? Minus.
pięć na jeden, pięć na jeden.
Plecy, uwaga. Mamy plecy?
Nie ma, nie ma na razie.
Fleszuję za was.
Ja pierdolę, przestańcie.
Wylechał.
Wylechał.
Wylechał!
O kurwa.
Wylechał!
Ale nie, bardziej mi się podobało, jak tysiąc skanów poszło, <laughs> Wave dostał tapa z pompy.
Tak. Patrzcie, ile to jest kulek, kurwa.
Wylechał.
O, frajer jak.
Ej, pierdolę to.
Ja pierdolę.
Ej, idę piknąć bez A W P.
Wylechał.
Nie, róbmy to samo, chodź. Chodź. Wtedy A W P.
Kałach leży, może ktoś...
Ja.
Donkey side.
O kurwa.
Nice!
<laughs> Ale, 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 ale to rozjebał.
Wyszedł maina.
Cicho.
Ty kurwa.
Nie pikają.
Ty kurwa! Pomóż mi. Gruby. Dzięki.
Ostatni był kiedyś Heaven, on może być od Bane'a.
Kurwa!
Kurwa!
Nie!
Nie, ty jesteś debil, no nie.
Nie!
Ja pierdolę.
Co ty robisz?
Gościu, ty jesteś definicją
Czemu do niego nie
Ej, ja myśl...
tragedii, kurwa.
strzelałeś?
Ej, ja myślałem, że to jest oponent i mu tapa wyjebałem.
Ale strołowałeś, ale rundę strołowałeś, no nie?
Ja pierdolę, bez kitu.
Auto
Nie grajmy fulla.
Ja dopiero później...
próbuj.
Nie grajmy fulla.
Ale to zjebałeś.
Mamy plus trzy czterysta.
Weźmy pauzę, weźmy pauzę.
Kurwa!
O kurwa! <laughs> Ja pierdolę.
Nie mam pytań do was, no nie?
Ja pierdolę.
Nie mam do was pytań, kurwa.
Szotuj to!
Ej, my to serio przegramy zaraz, kurwa, no nie? Ja pierdolę, nie.
O kurwa. Ale jak zrobił jebany, ja się nie, nie skapnąłem, kurwa, nawet.
Nie, jebać, jebać, nie chce mi się grać już tego.
I Q dwieście zrobił.
Skurwysyn.
Nawet mi nie jest źle, że mnie wyrzuciliście.
Nie macie defa. Dwa na jeden, nie macie defa.
Kurwa. Dzisiaj, kurwa, miałem coś takiego, że...
W chuju to mam, dziękuję.
Nie, nikogo to nie obchodzi właśnie. O to chodzi nam, że wszyscy
No właśnie.